Koła odskakujemy i do tyłu. Co pływa po morzach świata, na głowie turban, na bokach płata, chciałby mieć brata pirata. No jakaś burza nas spotkała na morzu. Takie fale, tak. Nie boicie się? Ale jesteście dzielni piraci, nic się nie boicie. Znajdujemy się na basenie przy ulicy Krakowskiej, w szkole pływania Baby Swim. Jest to szkoła pływania dla niemowląt oraz małych dzieci do trzech lat. Zajęcia y, mają charakter y, adaptacji dzieci do środowiska wodnego poprzez zabawę, y, różnego rodzaju ćwiczenia y, oswajające maluchy z wodą. Zajęcia na basenie mają ogromne korzyści dla rozwoju małych dzieci oraz niemowląt. Przede wszystkim świetnie wpływają na rozwój układu mięśniowego, nerwowego oraz koordynację psychoruchową dziecka. Pogłębia to również więzi emocjonalne między dzieckiem a rodzicem. Jest to wspaniała zabawa dla dzieci, jak i rodziców.